Ja. No to zaczynamy nową serię. Jeśli chodzi o nową serię, no to co? Frostpunkcik, Frostpunk na krawędzi. Po pierwszym odcinku, po pierwszym nagraniu, po, na, po nagraniu pierwszego odcinka muszę wam powiedzieć, że zapowiada się na ciekawy. Jest kilka nowych mechanik. Tutaj na pewno mniej zasobów, będziemy mniej odpowiedzialni za samych siebie. Musimy polegać też na głównym mieście, które w poprzednim serii wybudowaliśmy, więc tak naprawdę zapraszam do oglądania.
They say the snow is dead, but we've learned to the contrary. Snow is ever-changing, unstable, restless. We survived the great storm. It took away a lot from us. Still, it gave us something in return. Tempestuous winds brought relics of the past to light, ones that can bring hope for the future. Our assignment was simple. Arrive at the site, build a reliable camp, and create a stable chain of supply. In return, we'd get food and necessities. A square deal. But deals have this peculiar quality. Just like the snow, they tend to change.
Nowy obóz terenowy. Wielka zamieć odsłoniła położenie podziemnego magazynu wojskowego sprzed czasów ewakuacji. Nowy Londyn wysłał nas tutaj, byśmy założyli obóz terenowy i zebrali wszystkie, wszystkie przydatne zasoby. W okolicy nie ma żadnych zwierząt, a ziemia jest twarda jak kamień, więc żywność będziemy musieli otrzymywać z Nowego Londynu. Na szczęście pogoda nam obecnie sprzyja, dlatego powinniśmy przetrwać bez generatora, aż znajdziemy inny sposób ogrzewania obozu. Bierzmy się do pracy.
Wiemy, co robić. Naszym pierwszym zadaniem jest budowanie drogi do magazynu i rozpoczęcie wydobywać, wydobywania stali. Oczywiście nie możemy też zapomnieć o postawieniu namiotów. Noc będzie wyjątkowo zimna bez generatorów. Okej. Czyli tak, zostaliśmy wyrzuceni, z nasze, poszliśmy na wyprawę z miasta, tak? Mieliśmy dostawać jedzenie, przestali nam wysyłać żarcie. Nie mamy gdzie zdobyć tego żarcia, więc zapowiada się dość ciekawie. No i nie mamy generatora, tak? Czyli jest dość specyficzna rozgrywka, ponieważ nie mamy generatora. Eee, łukiem się obracało, dobra. Nigdy nie obracałem mapy, nie, nie potrzebowałem, dobra. Co tu jest? Magazyn wojskowy. Robotnicy, inżynierowie, oczekiwanie na rozkazy nowego, pracownicy. A, tu jest stal. Hmm, oczekujemy na rozkaz nowego Londynu, patrzę co najmniej jednego pracownika, by brak przyległej ulicy. Dobra, czyli w magazynie wojskowym wydobywamy stal. E, pierwsze zadanie, oczyścić drogę do magazynu. I na pewno musimy to oczyścić. To jest stal. Niech będzie, że wyślę ich. To jest drewno, bo drewno nam jest pod naj-, chyba najbardziej potrzebne aktualnie. To jest po dwadzieścia pięć. Czy my tutaj mamy to odgrodzone? Chyba mamy to odgrodzone, co nie? Tutaj nie ma chyba problemu, więc zacznijmy od tego. Tutaj. Czy ja węgiel potrzebuję? Nie mam żadnego generatora, więc chyba nie potrzebuję węgla w ogóle. To z węgla, to z węgla. No nic mi nie zabiera na razie. E, więc wyślimy jeszcze do drewna. Niech odgruzowują to. A nie, bo jeszcze tutaj mogę zwiadowców zrobić. O. Jeszcze mogę ogarnąć zwiadowców. Gdzie ja wysłałem w końcu tych? Tutaj wysłałem inżynierów. E, daj mi... Nie wszystkich. Piątkę inżynierów daj mi tutaj. Dziesiątkę mi wyślij tutaj. A z nich zrobimy zaraz... Zaraz tamtych zrobimy dalej. Co my w ogóle możemy zrobić? Technologia, warsztat możemy od razu postawić. Jak się przekonaliśmy wcześniej, warsztat jest dość ważny. Tyk, tyk. To jest tutaj. I postawmy go tutaj. No myślę, że warsztat jest podstawą, żywność, kuchnia, ok. Namiot. Dobra, puszczamy czas. Niech ludzie nam zbierają żarełko. Jak w ogóle te badania? A, mamy zablokowane chyba badania w ogóle. A, co tu jest? Czemu mamy zablokowane? Prawa są narzucone przez Nowy Londyn. Okej, ciekawe, ciekawe jak to będzie. Nie grałem ogólnie jeszcze na tym dodatku, więc tutaj poznaję go razem z wami tym razem. Nie tak jak poprzednio, że znałem, nie, że nie, nie tak jak poprzednią kampanię, w którą przeszedłem, nie? Tutaj widzę, no dość mało miejsca będziemy mieli. Zobaczymy, co tu się odkryje dalej. E, Okej, warsztat jest gotowy, inżynierów.
Mamy piątkę. Okej. Mm. Więc tutaj tą piątkę inżynierów. Halo? Czy mam wolnych pięciu? Czy nie? Nie, stąd miałem wziąć pięć. Nieważne. Było pięciu przydzielonych. Okej. I badania. Mamy inne badania. Koksownik. Pozwala budować koksowniki, które spalają węgiel, podnosząc temperaturę wokół nich. Rozumiem, że to będzie nasz podstawowy tutaj wariant do przeżycia. Wytwarza dookoła siebie niewielką ogrzaną strefę, zużywając trzy jednostki węgla na godzinę. Dobra. Pole obserwacyjne mamy, młot węglowy, szybsze gromadzenie i tartak. I potem tu jest barak i modernizacja. Kurde, mało tych rzeczy jest strasznie tutaj. Jestem ciekaw, jak to będzie. Tu jest to samo, tu jest węgiel, tu jest węgiel. Tutaj mamy fabrykę, tańsze protezy, ok, szybsze sanie, czyli też nie mamy baz terenowych. A tu są koksowniki, czyli tylko koksowniki się zmieniają. I tyle, dobra. Na początku dajemy szybsze gromadzenie zasobów, mogą się przydać na pewno. A więc to tyle. Namiotów e, sześć potrzeba. trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. I do tego zdrowie lecznicy od razu damy. I do lecznicy od razu, nieważne, nic, nic nie dodamy do lecznicy jeszcze. Ok, tu się zbierają, tutaj, jakim idzie zbieranie tego? jedenaście zostało, czyli jutro nawiązanie łączności z Londynem. Teraz musimy odbudować placówkę transportową, dzięki temu będziemy mogli odebrać zapasy z Nowego Jorku. Londynu, Boże, dlaczego Nowego Jorku? Zanim skończy się jedzenie, teraz musimy odbudować placówkę transportową. Okej. Okay. Do nawiązania łączności niezbędna będzie siedziba administracyjna. Siedziba administracji obozu? Kurde, to jest. Ale jeszcze tego nie dogruzowałem. Oczyść drogę, wybuduj siedzibę administracji. Okej. Odbuduj placówkę transportową. Co to jest placówka transportowa? To nie, to jest magazyn wojskowy. Ja mogę tutaj coś klikać, czy tu chodzi... O, mapa jest. Nowy Londyn, pięćset dwadzieścia siedem ludzi, pozostałości budynku. To nie ma tego. To są stalowe rury, drewniane jakieś tutaj. Dobra, może zaraz coś się ogarnia. Zobaczymy zaraz, o, o co chodzi. No na razie całkowicie nie ogarniam, o jakąś placówkę transportową chodzi. Nic nie mogę. Tutaj wszystko jest jak było. Tutaj no, no może jak to odblokuję, to coś się zmieni, ale...
E, piątka inżynierów będzie tu potrzebna. Dobra. E, piątka inżynierów to tutaj, dobra. Te koksowniki będzie trzeba tu poustawiać, żeby nam ogrzewały miejsce dla ludzi na pewno. Jak już będą, jak już zbadamy je. Bo za blisko, za daleko. Albo za blisko, albo za daleko. To nic nie postawię, bez sensu postawiłem. Dobra. Już trzech jest w tym pacjentów? Boże, ludzie. A, ja w ogóle miałem specjalnie przeznaczonych zadowolonych pozostałości. Idźmy tam. E, specjalnie przygotowałem pięciu robotników, żeby wysłać ich. Nie wiem o tym całkowicie. No, trzech chorych, okej. To jest zgroma- szybsze gromadzenie, dawajcie mi te, bo tutaj nic nie mogę innego, prawda? Nie. To dawajcie mi te koksowniki. O. Dróżki nie ma. Okej. Maksymalnie dwudziestu robotników. Tutaj są skrzynie z drewnem. Okej. Tutaj jeszcze skrzynie z drewnem są wydobywane. Spoczko, czyli... Ale kurde, nic mi się nie odblokowało. Zobaczę jak ten, jak zbuduję tą sieć placówkę. Wow! What the fuck? Co to jest? Poczekajcie. Ten namiot, zwykły namiot. A tu jest administracja. Okej. Dobra. Okej. Okay. Namiot kosztuje dziesięć drewna. To coś kosztowało czterdzieści drewna i dwadzieścia stali. Dobre ceny mają. Ojojoj. Koksowniki zaraz będą potrzebne. Się zimno zaczyna robić. Nowy Londyn. Musimy porozmawiać. Okej. Dzień dobry. Obozie jedenastym. Gratulujemy dotychczasowych postępów. Dziś wyślemy pierwszą dostawę żywności. Skoro prace zostały rozpoczęte, oczekujemy pierwszego transportu stali z obozu. Wysyłamy również grupę urzędników, którzy będą odpowiedzialni za administrację obozu. Wraz z nim zjawią się wasze dzieci. Z pewnością nie mogą już się doczekać, że znowu zobaczą swoich bliskich. Proszę pamiętać, że w każdej chwili możemy pomóc wam w rozwiązaniu problemów. I teraz co tu się dzieje? Musimy porozmawiać. Otwórz okienko, zamknij okno. Kliknijmy to. Musimy porozmawiać. E, odbieramy was głośno wyraźnie. Jakie idą prace? E, jakie mamy zadanie? Wyjaśnienie zostanie rola twojego obozu. Ok. E, pojawiły się problemy, możecie nam pomóc. Mniejsza z tym. E, wyjaśnić nam rolę. Masz za zadanie przeszukać magazyn i dobywać z niego jak najwięcej stali. Spodziewamy się co najmniej jednej dostawy co kilka dni. Będziemy codziennie wysyłać żywność. W takim razie lepiej wracajmy do pracy. Mniejsza z tym. Do usłyszenia. Okej. Ciekaw, ciekawa mechanika tej łączności. E, co oni nam wysyłają? Urzędnicy i dzieci. A żarcie? Wow. Tam żarcie miało jeszcze być. Ajajaj.
Nieporozumienie. Na pewno zaszło jakieś nieporozumienie. Nasze dzieci miały do nas dołączać. A już na pewno nie tak szybko. To nie ułatwi nam naszego zadania. To już za późno, by dostać się z powrotem. Nowy Londyn zapewni, e, zapewnił przynajmniej, że będzie dostarczać żywność. Oby trzymało się harmonogramu. Okej. Komunikacja? Czy mogę? Mniejsza z tym. Dobra. Okej. Eee, zbierz sto stali, wyślij sto stali do Nowego Londynu. Okej, sto stali potrzebują. Czy pytacie, że stal będzie najważniejsza dla nas aktualnie? Eee, dajcie mi jeszcze zdyszkę tutaj i do drewna, żeby nie było takich problemów jak poprzednio. Drewno będzie, myślę, że potrzebne. Na pewno do rozbudowy. Kuchni nie mam. Dobry jestem, kuchni zapomniałem. <clears throat> Nie, żeby coś, ale myślę, że kuchnia może być dość priorytetowa. Ty oczekujesz na moją decyzję. Zbadaj drewienko. E, o, ale tu małe ilości tych zasobów lecą. Kurde. Ciekawe. No dobra. Jedno w dół, za dwa dni do góry i potem znowu w dół. Dobrze. E, zimny dom. No jasne. E, ogrzeję wam zaraz domki, nie martwcie się. Ogrzeję wam domki na pewno. E, no i właśnie, koksowniki. Koksowniki mamy, koksowniki dziesięć stali potrzeba. I ogrzewają taki teren. Ok, czyli tutaj i tutaj będzie potrzebny koksownik. O, i tutaj będzie potrzebny koksownik. Badanie. E, grzejniki, eksploracja z surowcem, młot węglowy, tartak, tartak. <laughs> Żeby nie było problemów jak ostatnio. E, ile w ogóle... No dobra, nie... Ile? dwanaście na godzinę, a to służy... Wow, ale mój pies się odpalił teraz. Dzieci do mnie dotarły. Przepraszam za pieska. Obserwując, przyszły, przybyły nasze dzieci i szefie, dotarli do nas wysłani z Nowego Londynu urzędnicy, którzy mają za... się zająć administracją obozu. Wraz z nimi przybyły nasze dzieci, wielu z naszych ludzi jest złych, ponieważ wygląda na to, że dzieci zostały zaniedbane. Nie otrzymały wystarczającej ilości, ilości ciepłych ubrań i część z nich zdążyła się przeziębić. Teraz jednak możemy się nimi odpowiednio zaopiekować. Okej, czyli przeziębione dzieci do nas trafiły. Nadzieja nam trochę wzrosła. Okej. Pozbierajcie drewno. Dziewięciu chorych, albo tylko pięciu może być w lecznicy naraz. Okej. Okay. Imponujące zapasy rdzeni parowych. Szefie, mamy świetną wiadomość. W magazynie znaleźliśmy rdzenie parowe.
Od razu powiadomiliśmy Nowy Londyn i czekamy na polecenia. Możemy tymczasem spróbować przenieść choćby część rdzeni na powierzchnię, jednak będzie to wymagało e, wstrzymania. Jeszcze, jeszcze to przemyślę. Jak w ogóle wysyłka wygląda? Mhm. Okej. Okay. Dowiedzieliśmy, że w magazynie został znaleziony skład rdzeni parowych. Doskonała wiadomość. Te urządzenia są niezwykle istotne dla bezpieczeństwa naszego miasta. Teraz proszę wysyłać kilka rdzeni wraz z każdą dostawą stali, aby dostawy mogły być realizowane na czas. Upoważnimy was do korzystania z zmian awaryjnych. Jeśli napotkacie jakiekolwiek przeszkody, proszę się do nas odezwać. Na pewno dojdziemy rozwiązania. Chcemy porozmawiać. E, prosimy na no, o więcej pracowników. Przychylność spadnie do zera. A teraz jaka jest? Okej, dobra. Na razie chyba nie mam problemu. Właśnie, chwila, chwila, bo tam była jakaś jeszcze przychylność, prawda? Nowy Londyn. Dwa rdzenie parowe oraz sto stali. E, przychylność wysoka. Okej, czyli teraz mamy wysy wysoką przychylność. E, dekret o zmianach awaryjnych, aby zapewnić przetrwanie kolonii, zwiększy tempo wysyłania kluczowych zasobów przez obóz jedenasty. Rząd Nowego Jorku wydaje dekret o zmianach awaryjnych. Od dziś zmiany pracownicze mogą być wydłużone o dwadzieścia cztery godziny. Nowy Londyn narzuca prawo o zmiany awaryjne. Wow. siedem na godzinę tylko wydobywają. Idą, o ile wzrośnie niezadowolenie dużo. Okej. Ale chcę zobaczyć, co będzie przy pierwszej wysyłce. Jedynie zaczniemy od początku. Eee, Okej. Wow, tu się... O, o fuck, ale się odblokowało teraz rzeczy. Wow. Eee, drewniane podpory pozwolą użyć drewnianych podpór do zwiększenia wydajności pracy w magazynie wojskowym. Każda podpora kosztuje pięćdziesiąt drewna i na dwanaście godzin zwiększa wydajność pracy w magazynie o pięćdziesiąt procent. Pozwala używać wózków ręcznych w magazynach wojskowych, co zwiększy tempo wydobywania o dwadzieścia procent. Bierzcie to. Ja coś czuję, że ten magazyn to będzie najważniejsze, co możemy, co będziemy mogli zrobić, więc e, namiot. A, bo się drewno skończyło pewnie. No oczywiście, że tak, ja tego nie zauważyłem. Super jestem. Żarcia przecież jest odpowiednia ilość, co wy chcecie? Ja wiem, że chorych jest ten, ale...
Ale co, żreć nie potraficie, czy co? No bo nie ogarniam. Oczekuje ten na mnie. Badaj. Zaprowadź ocalałych do obozu, wyślij ocalałych. Zaprowadź ocalałych do obozu. Dobra, czyli nadal, nadal możemy znajdować ludzi. To jest dobra nowina, bo myślałem, że będziemy mogli tylko prosić od samego Nowego Londynu. A tam widać niechętni są do tego. Zdecydowanie niechętni są, żeby nam wysyłać ludzi. Okej. I tutaj pracują. Mamy dużo stali, dawaj na rdzenie parowe. pięć godzin na jeden rdzeń parowy, serio? Wytyfy. Dobra. E, drugi namiocik leci. Wózki ręczne opracowane. Okej. Okay. O, okej. Okay. Taki kawałeczek dróżki. No nie mogę nic na razie żadnych badań. O, ty przybyłeś. Okej, ty już przybyłeś. Szybko wróciłeś, ziomek. Idź tutaj teraz. Pod górkę sobie podejdziesz. czterdzieści jeden ludzi. Więcej namiotów potrzeba. No dobrze. Jak więcej namiotów potrzeba, to na pewno też potrzeba według mnie więcej lecznic drewna. E, zasoby? Tartak. Ok. Na razie drewno jeszcze mamy, więc nie ma jeszcze z tym takich problemów według mnie. Okej. No, do tego drewna to strasznie wolno mi zbierają według mnie. E, zbyt mało łóżek. Otwórz nam lecznicę. Okej. Mamy trzy dni. Dobra, w trzy dni na pewno się zbieramy. Trzy dni na pewno nam się uda ogarnąć to. Tutaj dróżki nie ma i tutaj dróżki nie ma, nie mam drewna. Dobra. No to już się buduje. Tu się nie bada nic, no bo nie mam drewna. Okej. Okay. Ojojoj. Jeden rdzeń parowy. Ale jest masakra. Odbiór. Z Londynu idzie żarcie, okej. Okej, okej. No dobra. Czyli tak. Na pewno będziemy musieli skupić na tych badaniach. Tutaj na badaniach. Dźwigi lewerowe to pewnie nadal przyspieszą. Termoizolacja zwiększy temperaturę w tych. Wydobywanie węgla, ok. Retor, ok. Nie mamy do stali. Stal będziemy mogli tylko z magazynu wydobywać. Z tego co widzę. Coś czuję, że dużo będziemy musieli bazować później na retorach mimo wszystko. I tar- ale mamy tylko tartak? Mamy tylko tartak?
Tych drew-, tego drewna tutaj nie ma za dużo. Okej, coś czuję, że drewno jest strasznie ograniczone. I będzie trzeba tutaj prosić o Londyn później. E, koksownik, grzejnik. Grzejniki, tutaj nic się nie zmieniło. No dobrze. Pierwszy odcinek się skończył. Tak jak mówiłem, myślę, że zapowiada się dość ciekawie. Mamy ten magazyn stali, o który musimy trochę zadbać, żeby tam dostawy do tego głównego naszego miasta docierały na czas, bo coś czuję, że może być kiepsko z tym, jeśli nie będziemy dostarczać tych zasobów. Nie mogą nas trochę znielubić i przestać nam wysyłać żarcia, to jedyne nasze dostawy żarcia tak naprawdę są. No więc zobaczymy, jak to będzie. No ale nie przedłużając, e, jutro wlatuje Rimworld na, na kanał, więc zapraszam zobaczyć nową serię jutro o godzinie siedemnastej. Na razie.